Sie, siemaneczki, ziomeczki, dzisiaj takie komentarz video.
Każdy sposób jest dobry, aby uprościć sobie życie, dlatego pokażę Wam dziesięć przydatnych lifehacków. Jak ochronić pilot przed zabrudzeniami. Nałóż na niego foliową torebkę i zawiąż. Od teraz pilot będzie bezpieczny. I voilà! Talerz jest czysty. To już koniec na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Why the fuck you lying? Why you always lying? Um, oh my god. Stop fucking lying.
No i ogólnie to nigdy nie róbcie lifehacków. Do widzenia.
Twoja stara. Zapierdala. Na rowerze. Po parterze, po parterze. Zapierdala, zapierdala.
Cześć, jestem Sebastian ze Szczecina.